Na placu przy Publicznej Szkole Podstawowej w Mierzynie odbył się festyn rodzinny, podczas którego organizatorzy przygotowali moc atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Warsztaty kulinarne, rowerowe zmagania na specjalnym torze zręcznościowym, znakowanie jednośladów przez policjantów i kiermasz książek to tylko część atrakcji przygotowanych dla uczestników. Organizatorami festynu byli dyrekcja, grono pedagogiczne i Rada Rodziców Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Przyjaciół Dzieci w Mierzynie.
Sześć dyszek, sześć dyszek, siedem, siedem dych? Chłopaki, siedem dych dajecie za tor bezowy? A macie siedem dych?
Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu jest już otwarty. Nowoczesny obiekt kosztował dwadzieścia osiem milionów złotych i jest to największa od lat inwestycja gminy Kołbaskowo. Ośrodek wyposażony jest między innymi w korty tenisowe, boisko do koszykówki, mini basen, saunę czy skatepark. Dla dzieci przygotowano nowoczesny plac zabaw na świeżym powietrzu i kopiec Kreta, czyli miejsce, w którym można oddać się beztroskiej zabawie.
Nie mieliśmy w ogóle Domu Kultury. Kultura realizowana była głównie w oparciu o obiekty szkół i świetlic naszych wiejskich, ale takiego obiektu dotychczas nie mieliśmy. W związku z powyższym jest. No ja myślę, że nie tylko w powiecie polickim, ale pewnie w całym zachodniopomorskim takiego kompleksu nie ma, bo oprócz strefy kultury mamy również strefę rekreacji, więc no jest to takie połączenie bardzo nietypowe.
Na terenie nowo otwartego kompleksu przez cały miniony tydzień trwały koncerty znanych zespołów, w tym między innymi takich gwiazd jak Lemon czy Kamil Bednarek. Nie zabrakło również muzyki poważnej zaprezentowanej przez Baltic Neopolis Orchestra. Całość programu zwieńczony został w sobotę festynem Dzień Integracyjno-Familijny. Na scenie wystąpiły lokalne zespoły wokalne i taneczne. Ponadto organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla całych rodzin. W piątek dwudziestego września Nadleśnictwo Trzebież wraz z okolicznymi mieszkańcami wzięło udział w zainicjowanej przez prezydenta R P Andrzeja Dudę akcji Sprzątamy. Akcja polegała na usunięciu z terenu lasu pozostawionych w nim śmieci.
Próbujemy nauczyć wszystkich, przychodzisz, zapraszamy wszystkich do lasu, przychodzisz, zabierz śmieci ze sobą. Tak? E, idziemy sobie ścieżką do R I T, e, ścieżką rowerową, sprzątniemy śmieci. Bardzo się cieszę, że jak, zwy-, jak zwykle mogłem na Was liczyć.
Na, na tą grupę, która jest e, najmłodsza duchem i zawsze, zawsze, zawsze przychodzi w momencie, kiedy nadleśnictwo potrzebuje, próbuje coś fajnego zorganizować.
Rozkładające się odpady często uwalniają chemiczne substancje, które mogą skazić powietrze, glebę i wodę, a także tę pitną. To również zagrożenie dla zwierząt. Śmiertelnym niebezpieczeństwem może być dla nich plastikowa butelka czy pusta puszka po naboju bądź konserwie. Zabawa, konkursy i dużo nowej wiedzy to wszystko czekało na tych, którzy odwiedzili w sobotę Transgraniczny Ośrodek Edukacji Ekologicznej w Zalesiu. W tym dniu toee świętowało swoje szóste urodziny. Z okazji urodzin toee przygotowano bogaty program. Były warsztaty z ceramiki i spacer po Puszczy Wkrzańskiej. Odbyły się również warsztaty Świat w mikroskali i zajęcia przyrodnicze Tajemnice pszczół. Był również spacer po jesiennym niebie, czyli warsztaty astronomiczne. Transgraniczny Ośrodek Edukacji Ekologicznej rozpoczął swoją działalność we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku. Położony jest w malowniczym i bogato przyrodniczym otoczeniu Nadleśnictwa Trzebież blisko Puszczy Wkrzańskiej. Główną ideą ośrodka jest propagowanie wiedzy o ochronie środowiska i przyrodzie, a także szeroko rozumianych naukach ścisłych. Oferta warsztatowa dopasowana jest do każdej grupy wiekowej, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Ośrodek cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Co roku toee odwiedza ponad dwanaście tysięcy osób. Projekt realizowany jest przy współudziale gminy Police, miasta Egezin i Ogrodem Zoologicznym w Ueckermünde. Umowy na ponad jedenaście milionów złotych dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych na przebudowę dróg lokalnych w powiecie polickim podpisał wojewoda zachodniopomorski Tomasz Hinc. Samorządy mogą ubiegać się o dofinansowanie osiemdziesiąt procent wartości inwestycji. Dotyczy to zarówno drobnych remontów dróg, jak i wieloletnich inwestycji. Na terenie powiatu polickiego dofinansowane zostaną trzy inwestycje drogowe. Pierwsza z nich to rozbudowa drogi powiatowej Szczecin-Warnik na odcinku od ulicy Okulickiego w Szczecinie do skrzyżowania z drogą powiatową Stobno-Mierzyn. Powiat policki otrzymał na realizację tej inwestycji aż sześć przecinek osiem miliona złotych. Problem jednak w tym, że powiat policki nie ma środków na tak zwany wkład własny wynoszący około dwa i pół miliona złotych. Starosta policki liczy na pomoc gminy Kołbaskowo i wójt Małgorzaty Szwarc, która już i tak zadeklarowała pomoc w kwocie dwa i pół miliona złotych.
Na pewno na ten wkład połowę dla dofinansowania do, do kwoty starostwa znajdziemy. Ale co z drugą połową, no to będziemy musieli naprawdę poważnie porozmawiać na tym. Myślę, że tutaj i nasz samorząd, i samorząd powiatu staną na wysokości zadania i rzeczywiście spróbują porozumieć się i te środki, no, nawet z podziemi, ale wydobyć.
Kolejna droga, na jaką dofinansowanie otrzymał powiat policki, to ulica Cisowa i ulica Nadbrzeżna w Policach. Kwota dofinansowania to trzy przecinek trzy miliona złotych. Trzecią drogą z dofinansowaniem w kwocie jednego miliona dwustu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych z Funduszu Dróg Samorządowych jest ulica Spółdzielców w gminie Dobra. Umowy z wojewodą zachodniopomorskim podpisali starosta policki Andrzej Bednarek oraz wójt gminy Dobra Teresa Dera.
W Gminnym Centrum Kultury i Bibliotek w Dobrej prezentowana była wystawa prac Janika Leidera, którego dorobek można było podziwiać na ponad trzystu wystawach w całej Europie. Janik Roger Leider uprawia malarstwo sztalugowe i ścienne, grafikę, ceramikę i rzeźbę. Wielokrotnie pokazywał swoje prace na ponad trzystu wystawach w Europie. Dzieła artysty znajdują się w wielu prywatnych kolekcjach. Malarstwo Janika Leidera charakteryzuje ekspresyjna forma podkreślona mocnym, skontrastowanym kolorem. Artysta mieszka w Polsce i we Francji. Na polanie za szkołą podstawową numer osiem w Policach odbyła się pierwsza edycja Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. W biegach udział wzięły przedszkolaki, uczniowie oraz nauczyciele i rodzice. W zawodach wzięło udział około sześciuset zawodniczek i zawodników. Była to pierwsza edycja Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych w nowym roku szkolnym. Przed biegaczami jeszcze cztery edycje. Aby znaleźć się w klasyfikacji końcowej, trzeba wziąć udział w co najmniej trzech z pięciu edycji. Na koniec sezonu najlepsi zostaną nagrodzeni podczas gali sportu szkolnego. Organizatorem Szkolnej Ligi Biegów Przełajowych jest Wydział Oświaty i Kultury Urzędu Miejskiego w Policach. Już po raz dwunasty mieszkańcy gminy Dobra stanęli do wspólnej rywalizacji podczas akcji Gmina Dobra Biega. Do wyboru były dwie trasy na dystansie czterech i dziesięciu kilometrów w zależności od stopnia zaawansowania. Zdecydowana większość uczestników wybrała ten krótszy dystans. Sobotnie spotkanie w ramach akcji Gmina Dobra Biega to doskonała okazja do spotkania się z Grzegorzem Puzoniem, prezesem oraz szkoleniowcem klubu sportowego Taekwondo Tornado. Organizatorem wydarzenia była Gmina Dobra.
Trzy, dwa, jeden. Startujemy!
W sobotnim meczu szóstej kolejki Ligi Okręgowej Tanowia Tanowo pokonała przed własną publicznością drużynę Orła Łoźnica cztery do dwóch. Po dwie bramki dla gospodarzy zdobyli Michał Maśniak i Patryk Kaczorowski. Po sześciu ligowych kolejkach z dorobkiem ośmiu punktów Tanowia Tanowo zajmuje dziewiąte miejsce w tabeli Ligi Okręgowej.
W miniony weekend stadion lekkoatletyczny przy ulicy Piaskowej w Policach stał się areną sportowych zmagań osób niepełnosprawnych. W sobotę odbył się tam pierwszy policki miting lekkoatletyczny dla osób niepełnosprawnych. W zawodach wzięli udział zawodnicy o różnym stopniu niepełnosprawności, zarówno ruchowej, intelektualnej, jak i sprzężonej, łącznie kilkadziesiąt osób. Na imprezie nie mogło zabraknąć polickiej paraolimpijki, wielokrotnej medalistki międzynarodowych zawodów Jolanty Majki, która aktualnie trenuje wioślarstwo.
Wy dopiero zaczynacie. Mam nadzieję, że tutaj to, co będziecie startować i będziecie w różnych konkurencjach brać udział, mam nadzieję, że gdzieś to później ktoś was zauważy, tak jak mnie zauważono przez ośrodek właśnie S S W numer jeden, gdzie wy teraz też uczęszczacie i że będziecie też mogli startować na arenach międzynarodowych. Życzę wam z tego całego serca.
Wydarzenie zorganizowane zostało przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy numer jeden w Policach i Policką Akademię Sportu wspólnie z Fundacją Aktywnej Rehabilitacji.
Gorące brawa, jeszcze jakiś... W czarnym tryku najlepszych.
W weekend w hali widowiskowo-sportowej przy Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach odbył się pierwszy międzynarodowy turniej Teddy Cup dwa tysiące dziewiętnaście w gimnastyce artystycznej, którego organizatorem był klub sportowy S G A Szczecin. W zawodach udział wzięły zawodniczki z Niemiec, Ukrainy, Rosji i Polski. Specjalnym gościem zawodów była utalentowana medalistka Mistrzostw Świata i Europy Ekaterina Malygina, która poprowadziła w sobotę masterclass dla chętnych zawodniczek turnieju. Gimnastyka artystyczna polega na wykonywaniu układów taneczno-gimnastyczno-akrobatycznych z piłką, wstążką, obręczą, skakanką lub parą maczug. Sport uprawiany jest przez dziewczęta w wieku od około czterech do dwudziestu czterech lat.
You better stop the things you do.
W sobotę na nowym skateparku uruchomionym przy Gminnym Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu odbyły się zawody Skate Open Jam. Do rywalizacji stanęli zawodnicy jeżdżący między innymi na deskorolkach, rolkach i hulajnogach. Zadaniem uczestników było wniesienie dobrego skateboardowego ducha w nowe miejsce na zachodniopomorskiej mapie skateboardu. Organizatorami turnieju była gmina Kołbaskowo oraz Flow Up.